Monitory interaktywne Clevertouch Impact i Impact Plus mają wbudowaną przeglądarkę, dzięki czemu możemy uzyskać dostęp do internetu.
Browser.
Przeglądarkę wybieramy z naszego bocznego menu, klikamy w ikonę, mamy teraz dostęp do internetu bezpośrednio przez naszą szkolną zaporę sieciową.
Click on this to access through my school filtering system or my education.
Możemy wyświetlić różne strony internetowe na naszym monitorze Clevertouch.
You can access through that
Daje to możliwość wyszukiwania stron edukacyjnych, ale możemy również uzyskać dostęp do innych treści.
gives you the ability to search for your education here.
Wszystkie strony internetowe, do których masz dostęp, będą dostępne tutaj online.
But you can also access other contents as well. So whatever web pages
Do dyspozycji mamy narzędzie ruchomego pisaka.
here, really useful to use your floating
Dostęp do tych narzędzi można uzyskać, wybierając kwadrat, który wyświetla się w bocznej części ekranu.
section, section, all about those tools online.
Gdybyśmy chcieli tworzyć notatki, możemy oczywiście robić to na żywo na ekranie.
For example, our annotation tools, we can use those over.
Możemy zrobić adnotację bezpośrednio na stronie internetowej, wybierając kolor pisaka, bądź podkreślenie, bądź ewentualnie w łatwy sposób zmazać tą notatkę.
If we want to make annotations, we can obviously do that on the screen, top of the website,
Jeśli chcemy, możemy zapisać zawartość ekranu z naszymi notatkami za pomocą trzech ikon tutaj.
in our that content using our three icons here, floppy disk icon, icon, storage where we can annotations and screenshot over the website.
Ikony dyskietki, ikony QR lub konta w chmurze, gdzie możemy zapisać nasze notatki jako zrzut ekranu. Możemy również użyć innych narzędzi ruchomego pisaka.
We can also so from our
Z naszej ikony narzędzi wybieramy klucz, a następnie reflektor, który można również wykorzystać na stronie internetowej.
and
Podobnie możemy użyć naszego narzędzia do wycinania, które jest bardzo przydatne do tworzenia treści podczas naszej lekcji.
snipping tool to our
Jeśli chcemy wykorzystać treść czy grafikę i przenieść ją w inny obszar roboczy, możemy zrobić zdjęcie tego i zaimportować do pamięci monitora lub ponownie wybrać wycinek ekranu i zapisać bezpośrednio do naszej białej tablicy.
analyze and import that back white space, again bringing that back instantly into the white
Mamy możliwość przeniesienia zawartości na dowolną stronę naszej tablicy.
move that to different.
Możemy mieć tę zawartość tutaj lub również z tego miejsca przesunąć na kolejną stronę mojej tablicy i przesunąć w wybrane miejsce.
Let's move that import the images
I oczywiście zaimportować obrazy, które zapisaliśmy wcześniej do naszego folderu. Możemy szybko wprowadzić te treści i możemy je analizować, opisywać, komentować, ewentualnie zapisać naszą notatkę.
We can bring content online, analyze, and bring that into the different that we have.
Z naszego ruchomego pisaka wracam do strony głównej ekranu, domek, i idę do sekcji aplikacji.
So from section the native
Pokazywałem systemową przeglądarkę, ale w naszej sekcji aplikacji widać, że mamy również wbudowaną przeglądarkę Google Chrome.
also have a Chrome browser,
Tak więc z przeglądarki Google Chrome masz teraz dostęp do wszystkich swoich edukacyjnych witryn internetowych, szkolnych czy Moodle.
educational Moodle, and you can
Jeśli potrzebujesz, możesz ustawić je jako strony główne, dzięki czemu za każdym razem, gdy Twoi nauczyciele otworzą przeglądarkę online, otworzy się od razu zapamiętana strona główna, gdzie będą mieli dostęp do wszystkich swoich zasobów online. Z tego miejsca mam również możliwość zalogowania się na moje konto w Google lub dysk OneDrive, dzięki czemu mogę uzyskać dostęp do wszystkich moich zasobów i materiałów zapisanych na dyskach online bezpośrednio z poziomu mojego monitora Clevertouch.